Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Za nami pierwszy miesiąc nowego roku szkolnego, zdecydowanie innego niż zazwyczaj. Więcej w nas niepewności, ostrożności. Krzątamy się wokół przedszkolnych i szkolnych spraw dzieci, domowych obowiązków, zawodowych wyzwań. Może czasem, gdy tak wiele spada nam naraz na głowę, chcielibyśmy jak Marta powiedzieć: Panie, czy Ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy posługiwaniu? Przecież czy tylko my jesteśmy do tej posługi, a inni? Gdzie oni są? Co robią? Marta zapatrzona jest w posługę, Maria w Jezusa. Jezus z kolei widzi je obie i odpowiadając Marcie chce jej pokazać, że od patrzenia na Niego służba z uciążliwego trudu staje się ofiarną miłością.